Squat z wyrzutem nóg i wyskokiem. Zacznij z pozycji wyprostowanej, wykonaj skład. Wypchnij biodra, trzymając plecy proste. Pamiętaj, aby kolana nie wychodziły poza linię stóp. Następnie połóż ręce jak najbliżej stóp na szerokość barków. Wyrzuć obunóż nogi w tył. Przejdź do podporu przodem. Wróć do wyprostu, unosząc kolana jak najbliżej klatki piersiowej. Stawiaj stopy jak najbliżej dłoni. Wyskocz mocno w górę. Ćwiczenie należy wykonywać w jak najszybszym tempie. Oddychaj głęboko, trzymaj napięty brzuch i plecy proste. Opuszczanie nóg, pionowe nożyce. Leżąc na macie, trzymaj ręce wzdłuż tułowia. Plecy przytwierdzone do maty, napnij w tym celu mocno mięśnie brzucha, starając się przybliżyć pępek do kręgosłupa. Opuszczaj naprzemiennie nogi możliwie jak najniżej, uważając, aby odcinek lędźwiowy nie odrywał się od maty. Kolana proste, palce obciągnięte, brzuch napięty. Oddychaj głęboko. Skos w podporze przodem z wyprostowaną nogą. Zaczynając z pozycji wyprostowanej, unieś ręce w górę. Wypchnij biodra w tył, trzymając plecy proste. Połóż ręce jak najbliżej stóp na szerokość barków. Przejdź do podporu. Napinając brzuch, przyciągnij i wyprostuj nogę po skosie. Kolejno lewa, prawa, po czym przejdź do wyprostu.
Plank na łokciach. Deska z unoszeniem kolan. Przyjmij pozycję deski, ustaw barki i łokcie w jednej linii. Nie unoś pośladków, nie wyginaj kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Trzymaj barki, biodra i pięty w jednej linii. Trzymając tą pozycję, przyciągaj kolana naprzemiennie jak najbliżej tułowia, oddychając głęboko i napinając mocno brzuch przy wdechu i wydechu. Ćwiczenie wykonuj w jak najszybszym tempie. Unoszenie bioder w leżeniu. Leżąc na macie, trzymaj ręce wzdłuż tułowia. Z wydechem unoś biodra i odcinek lędźwiowy kręgosłupa jak najwyżej, tak aby na macie pozostały tylko łopatki. Możesz sobie pomagać i odpychać się rękami. W trakcie ćwiczenia napinaj brzuch, nie odpuszczaj. Burpees. Zaczynając z pozycji wyprostowanej, unieś ręce w górę. Wypchnij biodra w tył, trzymając plecy proste. Połóż ręce jak najbliżej stóp na szerokość barków. Wyrzuć obie nogi w tył do podporu przodem. Połóż się na ziemi, wykonując pompkę. Ważne, aby klatka piersiowa dotknęła podłogi. Następnie podnieś się z ziemi z powrotem do podporu przodem. Wyrzuć nogi, wyprostuj się, po czym wyskocz jak najwyżej. Ćwiczenie wykonuj w jak najszybszym tempie. Unoszenie bioder z opuszczeniem prostych nóg. Leżąc na macie, trzymaj ręce wzdłuż tułowia. Z wydechem unoś biodra i odcinek lędźwiowy kręgosłupa jak najwyżej możesz, tak aby na macie pozostały tylko łopatki. Możesz odpychać się rękami. Kolana proste, palce obciągnięte. W trakcie ćwiczenia napinaj brzuch, nie odpuszczaj. Oddychaj głęboko.
Skręty tułowia naprzemienne. Przyjmij pozycję do brzuszków, plecy i biodra przylegają do maty, ręce za głową. Lekko unieś barki i głowę, odrywając plecy od podłoża, jednocześnie skręcając tułów raz w jedną, raz w drugą stronę. Przyciągaj naprzemiennie łokcie do kolan. Za każdym skrętem wykonaj wydech. Oddychaj głęboko, napinaj mocno brzuch. Brzuszki z wyprostem rąk. Przyjmij pozycję do brzuszków, połóż się na macie. Nogi ugięte, kolana na szerokość bioder. Stopy przylegające do podłogi. Ręce wyprostuj nad głową, unieś tułów w górę. Wspomagając się rękami, wykonaj zamach, wyprostuj się. Pamiętaj, wracając do pozycji wyjściowej, napnij mocno brzuch. W wolnym tempie kładź po kolei odcinek lędźwiowy, piersiowy, a na końcu szyjny. Podpór przodem z nogą skos. Zaczynając z pozycji deski, trzymaj barki oraz dłonie w jednej linii. Nie unoś pośladków i nie wyginaj kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. Napinając brzuch w podporze, przyciągaj naprzemiennie wyprostowane nogi po skosie. Jak najwyżej potrafisz, kolejno lewa, prawa noga.